Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części gry Outlast. Ja jestem Kurek. W poprzedniej części już myślałem, że się wydostaniemy. Spotkaliśmy ojca Martina. Powiedział, uuu, masz tu klucz, on cię zaprowadzi do wyjścia. No i spadliśmy na dół tą windą. Jakieś białe sale. Druga recepcja tej firmy Murkhoff Corporation. No jak widzicie, trochę trupów, trochę dziur w ścianach po kulach. Rozdupcony karabin, jak widać, czyli coś dużego to musiało być. <laughs> Wszędzie jest jasno, to nawet się nie będę skradał, nie ma sensu. Blok A. I zobaczymy, co tu się wydarzyło. Morphogenic Engine Chambers. Chambers. Nie wiem, czy tutaj nie będziemy po... <laughs> Jaki splater, co? Ja pierdziosiu. Tu flaki jakieś leżą. Morin Solutions. Jakieś książeczki. Wyciągi. Pamiętam, na biotechnologii takie mieliśmy na laboratoriach. O, jakieś dokumenty. Tu kolejny splater. Kurde, co to mogło być, że tak rozwaliło człowieka na kawałki? O, głowy w słoiku, ręce, zobaczcie, bardzo fajnie. O, tu ktoś sobie ten, y, chyba próbował flaczki zrobić, bo czyścił. Napiszcie w komentarzach, przyznać się, kto robi flaczki. Ja osobiście nie. Informator to jest chyba ten pierwszy dokument. Autopsja odmieńców. Przyjmowania terapii niż wszystkie pozostałe autopsje. Zaistniał lekki wzrost poziomu migracji komórkowej i morfogenezy. Ciekawe, co oni robią. Jakbyście chcieli sobie doczytać, spauzujcie film. Idziemy dalej. Jak to mówią, faceci nie czytają instrukcji. Tu kolejny splater. Delivery exit. Kolejne splatery. To musiało być coś potężnego, co tak człowieka rozwaliło na kawałki. Dobra, nie ma się co czaić. Weźmy tą kamereczkę naszą.
Tu chyba nic nie ma. My dalej. Jak widzę te przeszkody do przeskakiwania, to autentycznie od razu zastanawiam się, czy coś nas nie zaatakuje. Ciekły azot. O, zobaczcie. Zielone, można... Kurczę, korci mnie, powiem szczerze was. Wam korci mnie, żeby tutaj wejść. Dobra, wejdziemy. sześć sześć sześć. Morphogenic Engine. No, możecie sobie zapisać i to rozwiązać, jak chcecie. Czyli coś stąd uciekło, z tego wynika. Okej, idziemy dalej. Ewidentnie coś stąd uciekło. Widzicie, żołnierze, nie? Te pojazdy wojskowe widzieliśmy też na początku tej gry. Też tam byli. To jest urwane. Tam nie wejdziemy. Dobra, robi się ciemno, więc słowiański przykuc i lecimy z tematem. Kamerka. Coś czuję, że nie wiem, czeka nas, nie wiem, jakiś super boss? Co? Ja ci kręcę. Pobiegniemy w drugą stronę może. Jezusie, co to jest w ogóle za stwór? Czyli przynajmniej wiemy, co się dzieje z tymi ludźmi. To po prostu wnika w was i puch! I wybuchacie. Nie wiem, dobra, pobiegnę jeszcze raz w tą stronę, tylko tam przez drzwi przebiegnę. Bo to goni za nami ewidentnie. Sugerując się tą muzyką. O kurde, a tu ten szmaciarz jeszcze. O kurczę, ale go rozwaliło to, co?
I co, oni robili jakiś super żołnierzy? To był ten cały Val, Walrider? <laughs> Ho, ho. Dobra, notatkę mamy jakąś. Przeczytajmy sobie. Śmierć żołnierza. I tak właśnie skończyłeś, rozdarty na strzępy od wewnątrz, z widokiem na swój szpik rozbryzgany na ścianie. Z jednego piekła udało ci się uciec, Chrisie Walkerze. Boże, mam nadzieję, że nie przyszykowałeś kolejnego. Czyli ten pan się nazywał Chris Walker. Dobra, skierowało nas w tą stronę, więc podejrzewam, że sugeruje nam gra, żebyśmy szli w tą stronę.
Please, I must try to explain. I know, I, I know. I am supposed to be dead. No, no such luck.
Co to za typ w ogóle?
I am older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy. He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, idiot.
A kto to jest ten cały Billy? To jest ten, ten co nam pomagał?
Do you know what this symbol represents?
Nie wiemy.
It warns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body.
Troszeczkę zakończenie jak w Foreście.
Humans, foolish and young to think to control him.
Pamiętajcie o komentarzach. Jakbyście chcieli, żebym pograł w Foresta, piszcie w komentarzach.
To use madman to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done.
A, czyli nie. Czyli Billy to jest ten cały stwór.
No one can get out of this place while he lives.
Ten Walrider.
You must kill him.
Walrider bardziej. Znajdź Billy'ego w głównym laboratorium. No dobra. Zresztą za chwilkę się przekonamy, kim jest nasz tytułowy Billy.
We achieved something like this in nineteen.
Okej. Aj, toalety. To jest to, co ja zawsze zwiedzam z namiętnością w każdej grze.
Zawsze liczę, że coś tutaj ciekawego znajdę, wiecie? O, widzicie? Chyba pierwszy raz się zdarzyło, że znalazłem coś w toalecie w tej grze. Mamy bateryjkę. Powiem szczerze, że nawet nie wiem, czy się przyda, wiecie? Pewnie nawet nie. Blok B. Ok, wyszliśmy tamtędy, wyszliśmy tędy. Kafeteria. Kuchnię też zwiedzamy dosyć często w tych grach. A przynajmniej w tej grze. A tutaj chyba też nic nie będzie ciekawego. Tak rozglądam się, może jeszcze jakieś znajdziemy z tych dokumentów. Może coś nam to bardziej rozjaśni temat. Możliwe, że nie. Dobra, idziemy dalej. Co my tutaj mamy? A nie, dobra, tamto to były tylko prysznice. Czyli jednak w <laughs> kibelkach nic nie znaleźliśmy. E, przeważnie tylko trupy znajdujemy w kibelkach. Kurza stopa, co tu się w ogóle wydarzyło? Dobra, idźmy w lewo. O nie! To coś nas goni, zobaczcie. Kurde, to powiem szczerze wam, że zabija nas to bardzo, bardzo szybko. A, i dopadło nas. No to nie będzie takie... O! <laughs> Ale przy okazji tej śmierci znaleźliśmy, e, nie wiem, drogę przejścia? Drogę ucieczki? Okej. To był ten doktorek. Więc pomyślałem, że drugi raz nie będziemy zwiedzać, co? Tylko idźmy tam od razu.
Ciekawe, czy to coś może przelatywać między tymi przejściami. No dobra, zrobimy w ten sposób. Tu nic przydatnego nie ma. Tędy też nie przejdziemy. Dobra, tędy możemy przejść. Chyba. O, nie! To już tutaj jest! No widzicie, jak przed tym uciekać w ogóle? Nie idzie jak w ogóle w żaden sposób uciec przed tym. E, to się pojawia po prostu, o, widzicie, znikąd. Masakra po prostu jakaś. Bardzo was przepraszam, że tak często <laughs> ginę teraz, ale autentycznie nie mam zielonego pojęcia, co trzeba zrobić. Też lecę w dobre miejsce, dobra. Wejdźmy jeszcze raz tędy. Więc praktycznie jest w stanie znaleźć wszędzie, więc to, to jest po prostu bez sensu. Jeszcze raz spróbujemy coś tutaj zdziałać. Co wy na to? O! Lećmy tu do góry. Jakoś tak szybciutko najlepiej. Zrobimy takiego speedruna, co? Dobra, odkażanie. Okej, okej, dziękuję. Okej, lećmy po prostu tam od razu. Tutaj już tych psycholi nie będzie. Dobra, mamy kwity. Dobra, zobaczmy najpierw ten dokument. No to było to, to pierwszy. Eee, wynasycony, bla, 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 bla. Czyli coś z generatorem musimy zrobić.
Tu jest napisane. Rezerwuar płynów. Może coś tutaj by trzeba było popsuć. Albo ten generator popsuć. Zaraz zresztą zobaczymy. Dobra, mamy dokument kolejny. Mm, a, to już czytaliśmy. Zobaczmy. Trzy systemy. Środki znieczulające podawane są dzięki ciśnieniu osmotycznego. Coś by tu trzeba było ewidentnie popsuć. Ale co? Hmm. Dobra. Kręcimy <laughs> tym zaworem po prostu. No nie mam innej opcji. Może to tego wieśniaka spowolni. Albo go tylko wkurzy i będzie nas atakował jeszcze bardziej zajadle. O, widzicie, już leci za nami. Dobra, nie poddajemy się, nie poddajemy się. Może on tak wcale szybko nie lata, jak się wydaje. Dobra, lećmy od razu na drugą stronę. O, tutaj. Bateria? Nie wiem, po co ja je zbieram jeszcze. Dobra, przyciśnijmy się. Widzę, że tu nie ma się co czaić. Tutaj nie ma żadnych takich ludzkich yy, stworów. To jest ten, nie wiem, kosmita, czy jakaś tam technologia nazistowska. Więc lecimy. Długie te schody, prawda? Okej. A jednak zobaczcie, kamera nam się przyda. Nie wiem w ogóle, czy w dobrą stronę pobiegłem, wiecie? Dobra, odkażanie gotowe. Tutaj coś możemy zrobić? Notatka jest. Dokumenty. E, dołączono formularz pozwolenia na przeniesienie. Massive Colorado.
Ha, to oni w ten sposób leczyli chorych psychicznie ludzi. Wyłącz system awaryjny. Nie wiem, zobaczymy, co się stanie. Gdzie jest ten system awaryjny? Ktoś coś wie? O nie! O, przynajmniej szybko zeszliśmy na dół. <clears throat> Dobra, grę nam zapisało, spoko. Engine Chambers. Dobra, tędy pójdziemy jeszcze. Czy tędy byli? Szliśmy tędy. Szliśmy tędy. Ja cię kręcę. Znowu nas to goni. Co, wyłączy się? Nagrywaj, nagrywaj, panie dziennikarzu. O, to było ciężkie spotkanie ze ścianą. Ho, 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 ho. No troszeczkę nas połamało pewnie. Ale mam nadzieję, że padł ten wieśniak. Ha, czyli oni po prostu sprawdzali sobie w psychiatryku, czy potencjalni ludzie będą nadawali się do ucieknij. Czy będą się nadawali do tego projektu tutaj? Tak coś czuję. No, chyba nie tędy, podejrzewam, mamy uciec.
To chyba jakieś cele dla nich były. No dobra. Musimy znaleźć tę wyjście. Yy, którędy ten tutaj przyszliśmy? Dobra, idziemy w stronę głównego tam tego holu. Ale gościa połamało, co? Dasz radę, dasz radę, kolego. Czyli ten znaczek oznacza nanotechnologię. Według pana doktorka. Ciekawe, czy nam jeepa nie buchnęli spod wejścia. <laughs> O! Nie, to jest mocno nieoczekiwane, ale...
God in Himmel. You have become the host.
Aha, co oni teraz mnie zamienią w to?
What is that thing? Get it?
Możemy do, może dowiemy się w następnej części. Gra bardzo fajna. Powiem szczerze, że chyba nic mnie nawet nie denerwowało w tej grze. A najadłem się strachu co niemiara. <laughs> Polecam ją wszystkim bardzo serdecznie. Wam szczególnie, moim widzom.
<clears throat> To była seria Outlast. Ja jestem Kurek. Jeżeli podobał wam się ten film, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zasubskrybujcie kanał, tyknijcie dzwoneczek. No już z gry Outlast jeden filmów nie będzie, to nie jest ostatni, ale mam jeszcze Outlasta dwa i Outlast Whistleblower. Nie wiem, który pierwszy, to możecie w komentarzu napisać, który miał pierwszy zagrać. No i nic, napisy niech sobie lecą. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w następnym filmie, w następnej grze. Cześć!